Projekt Sukces TV. Twoje okno na zmiany. W dzisiejszym odcinku opowiem o 7 oraz 8 tygodniu mojej rekompozycji. Dlaczego 2 tygodnie w jednym filmie? Ponieważ nic szczególnego się nie wydarzyło i nie chcę się zanudzać wrzucaniem dwóch podobnych filmów. Opowiem również o kilku metodach, dzięki którym poprawiłem pracę mojego umysłu. A oto kilka z nich. Ogranicz cukier, który niszczy twoje komórki i neurony. Zamiast się rozwijać, marniejesz i stajesz się coraz głupszy i zakłopotany. Wprowadź post przerywany. Twój umysł najlepiej pracuje na pusty żołądek. Spożywaj więcej produktów pochodzenia zwierzęcego, a mniej zbóż i owoców. Dobrze się wyśpij. Staraj się codziennie chodzić spać oraz wstawać o tej samej godzinie. Zacznij trenować siłowo oraz wydolnościowo. Spaceruj po lesie, łąkach czy plaży. Używaj okulary blokujące niebieskie światło przed komputerem czy telewizorem. Podczas pracy rób krótkie przerwy co 30 minut. Zacznij medytować i praktykować wdzięczność. Do pracy umysłowej pij yerba mate zamiast kawy. Zacznij czytać książki. Podczas pracy słuchaj muzyki do medytacji wraz z Binaural Beats 40 Hz. Powtarzaj pozytywne afirmacje. To tylko kilka metod poprawy pracy Twojego umysłu. Więcej dowiesz się z kolejnego rozszerzonego filmiku pod tytułem Umysł bez ograniczeń. A teraz przejdźmy do dwóch ostatnich tygodni mojej rekompozycji. Święta oraz Nowy Rok przeszły bez zastrzeżeń. Zjadłem dokładnie to, co zaplanowałem. Na Wigilię upiekłem sobie kaczkę, w pierwsze święto mama upiekła mi schab. Do kaczki oraz schabu zjadłem czerwoną kapustę z jabłkami. Do tego przez święta zjadłem sernik białkowy bez cukru. Następnie kontynuowałem jedzenie tak jak normalnie. Jeden posiłek dziennie w południe, mięso oraz jajka, czasami ser. Muszę przyznać, że ostatnie 2 tygodnie zauważyłem znaczną poprawę samopoczucia. Może dlatego, że jestem z siebie dumny, że udaje mi się pościć oraz pilnowałem się przez święta. Do tego bardzo dużo medytuję oraz w końcu zacząłem praktykować wdzięczność. Pewnie zapytasz, z czego czerpię przyjemność, jak tak się ograniczam z jedzeniem. Co to za święta i Sylwester, który tak na marginesie przespałem, idąc spać przed 22.
Jak wyjdziesz z nałogu jedzeniowego, to zaczynasz cieszyć się dosłownie wszystkim innym. Zamiast cieszyć się jedzeniem, samo życie nabiera barw. Wszystko jest bardziej kolorowe oraz przyjemne. Uśmiechasz się bez powodu, a nie tylko w momencie, jak wiesz, że zaraz coś zjesz. Samopoczucie jest coraz lepsze, motywacja jest coraz większa. Zaczynasz działać jak dobrze naoliwiona maszyna, a nie jak stary, zardzewiały samochód, który ciągle ma za mało paliwa i ciągle się psuje. Zastanów się, czy jak wychodzisz ze znajomymi, to tak naprawdę cieszysz się, że ich zobaczysz, czy że będziesz coś jadł. Czy potrafisz się cieszyć czymś innym, jak tylko jedzeniem, przekąskami, alkoholem oraz wyjściem do sklepu? Słucham organizmu, więcej medytuję, więcej się relaksuję. Nie czuję presji. Pod koniec tych 2 tygodni przestałem wysyłać Wiktorii moje posiłki. Pomału czuję jedność z naturą, jedność ciała i umysłu. Małymi krokami odzyskuję kontrolę nad ciałem i umysłem. Widzę przebłyski normalności, jakiej prawdopodobnie nigdy nie zaznałeś. Zaufaj mi, nie masz pojęcia, do czego twoje ciało i umysł jest zdolne, jak prawidłowo o nie dbasz. Ja też nie wiedziałem. Na szczęście teraz wiem i chcę, żebyś ty też o tym się przekonał. Ostatnie 2 tygodnie w ogóle nie trenowałem. Pełen relaks ciała i umysłu. Medytację jak tylko mogę, rano i wieczorem. Budzę się przed budzikiem. Mam więcej energii, lepsza koncentracja. Coraz mniej przekładania na później. Odbudowałem zdrowe nawyki. Uczę się z błędów przeszłości. Rozkoszuję się teraźniejszością oraz buduję nową, lepszą, jeszcze bardziej szczęśliwą przyszłość. To jest mój projekt sukces. To jest moje dążenie do celu. To jest moja praca nad sobą, moja walka, moje poświęcenie oraz dyscyplina. Jaki jest Twój projekt? Co Ty masz zamiar poświęcić dla lepszej przyszłości? Czy zbudowałeś już swój projekt sukces? Daj znać w komentarzach. W następnym odcinku podsumuję całą rekompozycję. Dokładnie wypiszę, jak Ty masz zacząć i przejść swoją rekompozycję. Mam nadzieję, że moja już dobiegła końca, jeżeli oczywiście nie popełnię żadnych błędów przez następne 2 tygodnie. Wtedy oczywiście zaczynamy cały proces od początku. Trzeba być uważnym cały czas, bez spoczynku na laurach. Pamiętaj, gorsze chwile czekają na ciebie. Ty musisz wtedy wykazać się dyscypliną, zawzięciem i samokontrolą. Może zakończyła się rekompozycja, ale nigdy nie kończy się walka z nałogiem i pracą nad samym sobą. Zawsze możesz czuć się lepiej, możesz mieć więcej pieniędzy i możesz być zdrowszy. To na tyle w tym odcinku. W następnym podsumuję całą rekompozycję, więc nie zapomnij subskrybować oraz włączyć dzwonek notyfikacji, aby nic Cię nie ominęło. Do zobaczenia w następnym odcinku.